O, jest właśnie czwartek, jakaś dwudziesta pierwsza. I właśnie idę się ogarniać i myć. Bo jutro idziemy do Warszawy, więc czeka mnie pakowanie, ogarnięcie siebie. A jedziemy jutro do Warszawy, bo już dawno nie byłam w Warszawie i potrzebuję trochę od, wychillować się, odstresować. Muszę jeszcze, jeszcze trochę pouczyć dzisiaj. Historii tańca oczywiście. Jesteśmy na do-, dobrej drodze z tej historii tańca, naprawdę. Więc się cieszę. I zaczęła mnie ta historia tańca interesować naprawdę, więc to jest bardzo ciekawe. To jest bardzo ciekawy fun fact. I jutro też idziemy do szkoły i mam pociąg o osiemnastej czterdzieści. Jeszcze przed tym, czyli po szkole, idziemy się uczyć do kawiarni z dziewczynami. Więc będzie ciekawie. I możecie zostawić lajka i suba, jak wam się będzie podobał. Miłego oglądania. Sorry, że moje statywy nie są zbyt y, dobre i tak jakby, że wszystko dobrze widać. Niestety na razie tak będzie. Ale spokojnie, z czasem to się zmieni. Mam nadzieję, że zobaczycie. E, I jest po prostu tak domowo, okej? Tak jakbyście po prostu byli, wiecie, oglądacie vlogi moje na Snapie. Robiłam tego bardzo dużo, jak byłam mała. Dlatego teraz nagrywam tutaj, bo, bo zawsze chciałam to robić po prostu. Więc teraz wy to oglądacie, bo ja zawsze chciałam to robić. Dzięki, że to oglądacie. Pozdro. Yy, I teraz yy, puszczam sobie muzę i chyba idziemy pod prysznic, bo nie chcę mi się długo siedzieć w wannie dzisiaj. Co jest nowością, bo ja kocham leżeć w wannie. I odpalamy sobie coś, jakąś dobrą muzykę. I znowu mam tak, że nie mam w ogóle czego słuchać. Bo moją playlistę słuchałam tysiąc razy chyba. Autentycznie. Jak, od kiedy ją zrobiłam. Bardzo dużo osób ją lubi, w ogóle sto dwanaście ludzi, więc dzięki bardzo. I muszę znaleźć jakąś nową, nową muzykę, bo po prostu chyba, że wrócę do starej. Bo właśnie teraz przestałam słuchać tych takich Drake'a, um, Rihanna oczywiście zawsze jest. Trochę mniej Travisa, Cartiego też mniej, ale chyba trzeba wrócić do tego, bo już dawno tego po prostu nie słuchałam. Hi, jest jakaś godzina czternasta. Ja byłam w szkole na, szczerze, na dwóch lekcjach, bo mam okres i po prostu nie dałam rady tam siedzieć. Tak mnie brzuch boli. Szczerze nie miałam tak dawno takiego bólu brzucha. Przysięgam. Jakby może od tego, że stres mi tak zszedł i w ogóle i po prostu nie dam rady nic. Mam o osiemnastej pociąg. Wzięłam jedną tabletkę i aspirynę wypiłam i ciężko jest. I trochę dalej mnie boli. I prawie zasnęłam, ale myślę sobie nie, muszę się spakować, bo jestem niespakowana.
A zaraz jeszcze jadę do dziewczyn, yy, uczyć się historii tańca do Kofiksa i od razu później sobie idę na pociąg. Więc szczerze mam nadzieję, że to przetrwam tą jazdę pociągiem, bo nigdy w życiu nie miałam aż takiego bólu przez okres. Naprawdę. Nigdy. Yy, idę zrobić sobie szybko jeść. Muszę... Sorry, że jem. Ja się migiem i szybko pakuję. W ogóle zrobiłam inne troszeczkę oczy. Nie wiem, czy widzicie. Czy coś widać, jakąś zmianę? Widać. To jest moja nowa ulubiona fryzura. Czy to jest taka dziura? No, sobie myślę. I szybko się pakujemy. Jak się pakuję, to biorę masę kosmetyczek. Więc kupiłam sobie kiedyś jedną wielką, właśnie, nie wiem, czy pamiętacie, na filmie raz pokazywałam. I biorę drugą kosmetyczkę, gdzie wkładam wszystkie kosmetyki. To jest akurat kosmetyczka z Cadline. Kiedyś dostałam na osiemnastkę. I w nią wkładam wszystkie kosmetyki. I wkładam do tej kosmetyczki, żeby jak coś mi się rozsypało, to żeby nie było syfu. Bo miałam bardzo długo taką sytuację, że mój bronzer po prostu nie rozsypując się, dosłownie nie, nie rozsypał się, nie rozwalił, nie ten, inny, był rozwalony po całej kosmetyczce. Czemu? Nie wiem jakim cudem, bo był dosłownie cały. A pędzle, które nowe w ogóle mam, nowe sobie kupiłam, bo już tamte miały bardzo dużo lat, bardzo. Więc postanowiłam, że pora na zmianę. Akurat nastaje taki czas, że dużo się będzie zmieniało. Więc pędzle nowe, to znaczy, że nowa ja. Więc też je kupiłam. Jadę tam na, no dzisiaj piątek, sobota, niedziela. W poniedziałek może wrócę albo w niedzielę wieczorem, jeszcze tego nie wiem akurat. Więc zobaczymy. Nie wiem, jaką torbę wziąć. Mam tą. Ona jest spora, ale na trzy dni na ciuchy, kosmetyczkę to nie wiem, czy ona jest dobra. A mam jeszcze jedną, którą ostatnio kupiłam, tą dostałam ze współpracy yy, z Cider. I ogólnie testowałam te ubrania, bo byłam bardzo ciekawa. Nigdy stamtąd nie zamawiałam i się zastanawiałam. I szczerze, mech. Torba. Fajna bardzo. E, oczywiście jest sztuczna. Bardzo fajna torba, bardzo fajna. Porządnie wykonana, ale ubrania. Więc jak chcecie ubrania, to tak mniej wam polecam. I ostatnio też szukałam torby takiej dużej, mega dużej. I jakiejś taniej, bo po prostu potrzebowałam na szybko, na już. To właśnie taka torba, panterka. Ona jest bardzo źle wykonana. <laughs> Jest taka, wiecie, no Za trzydzieści złotych. I patrzcie, ona w ogóle ma takie coś, że możesz ją zmniejszyć jej pojemność. Zastanawiam się, czy właśnie w niej nie jechać. I ona jest z Shein jak coś. Ja w ogóle uwielbiam zamawiać takie dodatki na Shein, na przykład jak kolczyki, bo ja mam taki problem, że nie lubię wydawać dużo na właśnie kolczyki, jakieś torebki, wolę na ubrania. I jak takie małe gadżety mogę sobie kupić na Shein, właśnie taką torbę na Shein, która no, nie kosztuje dużo, to wiecie, no to jest mi łatwiej po prostu to wydać i kupić to. Nie wygląda zbytnio źle, ale wiadomo, jest źle zrobiona. I chyba ją wezmę, bo tutaj bardzo dużo się mieści. Bardzo dużo. No, chyba ta wygrywa.
A to jest akurat mega w chuj proste. Był na przykład w Rio de Janeiro. Dalej. Ale co dalej? Dalej. Dalej kontynuujemy quiz.
Dawaj.
Dong, Nerska.
O nie, ty jeszcze... O, ja jeszcze nie doszłam. Idziemy zjeść.
Hania wybrała restaurację.
Oczywiście jest to Madonna. Ja nie byłam, on też nie był, więc sprawdzimy się. Yeah.
Czekaj. Widzowie, patrzcie, możecie sobie zeskanować menu. Dajemy wam. Oczywiście cztery siedem.
Cieszysz się?
Fajne miejsce, ale troszkę mnie przeraża wy, wystrój, <laughs> nie wiem. Ale fajnie.
Fajnie jest.
Daj sam całokształt tego miejsca osiem na dziesięć. Dziewczynom, zabierajcie tutaj swoje dziewczyny, bo na pewno im się spodoba. Ale jeżeli miałbym przyjść tu z chłopami, nie przyszedłbym tutaj. Dobra, tyle, bo monetyzacja będzie, Hania nie będzie miała go zarabiać. Ja mam jakieś crazy shit. Ej, idziemy, idziemy na różowo.
Ale to później. Teraz to. Ale już kiedyś tutaj byliśmy, więc powtarzamy wyniki z tamtego roku. No, what the fuck? A, chyba nie chcę piłki.
Ja wam pokażę, jak się gra.
<laughs> Ej, a wiecie co?
Hania, Hania.
Fun fact, to rok temu byliśmy i nie umieliśmy tutaj trafić do tego dołka pierwszego i poszliśmy dalej.
Patrz. O, i to...
Oblać. Yo!
Oficjalnie Hania przegrywa. Zaczyna.
To nie jest prawda?
Crazy shot, crazy.
To pogrom, widzowie, pogrom jest.
Ten. Patrzcie to, widzę. On zaparkował tak, że nie... Tak tyle brakowało i by dotknął, naprawdę. Artysta. Byliśmy na jedzenie w Madonnie i szczerze? Mech, myślałam, że będzie lepsze jedzenie. I teraz idziemy po hulajnogi i jedziemy na kładkę, bo tam jest, słyszałam, bardzo ładny widok. Więc można zrobić jakąś fotkę lub coś w tym stylu. A później już idziemy do domu, bo jest jakaś dwudziesta czwarta w sumie zaraz. A jest ciepło, o dziwo. Więc szok. Yo, what's up? Jesteśmy teraz w centrum i jedziemy do Starbucksa po jakieś picie i jedzenie. I idziemy na piknik oczywiście, wiadomo. U nas to jest standard po prostu. I zaczęło się od tego, że ja, jak byliśmy z Kubą na pierwszej randce, tak jakby, to zabrałam go na piknik. Od tamtej pory ciągle chodzimy. Więc idziemy na piknik, na pola Mokotowskie chyba? Coś w tym stylu. Mój feed dzisiaj się prezentuje tak. Jest mega ciepło. Więc idziemy, a później nie wiem, co będziemy robić. Mieliśmy iść do zoo, bo ja ogólnie byłam tylko jak byłam mała w zoo. Więc bardzo mnie to ciekawi. I, ale chyba jutro pójdziemy, bo już jest piętnasta. Niestety, bo ja mam historię tańca. Ja, idzie. Już, więc idziemy. Smacznego.
On tak.
No.
Wy nawet nie wiecie, ile było
Męczenie.
Hania wypita.
Tak. <gasps> Patrz, tam Doberman chodzi w wodzie.
Co tam? Tyle. Zjadłem. Widzę taki piękny widok. Siedzimy pod drzewem, no i co mogło się stać?
Tam srebrnie tak, kochani. To jest nasze
O, hell. <laughs> Ale sra.
wszystko. Ale
No nie wiem, bo jak znowu strzeli.
zobacz.
Wodę je.
Widzowie, jesteśmy w zoo właśnie. Tak powinny być hipopotamy, ale ich nie ma. Wyginęły po prostu. Fajne warszawskie zoo. Byłam tutaj raz, jak byłam mała.
Chciałem zobaczyć rekiny.
No, ciekawe, czy będą... Zakładam, że będą bardzo małe te rekiny.
Wow. Jak mówiłam, rekinów brak.
Długo chciałem.
Są to europejskie rekiny, czyli wielkie, grube ryby. <laughs> Coś ciekawego. Teraz zobaczymy, co tutaj jest. Czekaj.
Teraz, teraz wam pokażemy, jakbyście mieli starcie z rekinem. Pamiętajcie, widzę. Odpychacie do góry, do góry.
Do góry.
I nic, do góry po prostu. Bierzecie nos rekina i do góry.
I ciebie, i ciebie nie ugryzie.
Wierko i Hania uczy.
Tak, tak, tak.
Pozdrawiamy.
Mieliśmy starcie raz z rekinami, właśnie tak zrobiliśmy. I wszystko jest dobrze, dlatego jesteśmy tutaj.
Dlatego jeszcze nie.
A gdzie jest lew? Słuchajcie, jak jesteście w zoo, to zawsze, dla, dla wszystkich jest to zoo. Patrzcie, na przykład tutaj jest bongo leśne. Gdzie? Na razie w tym zoo nic fajnego nie znaleźliśmy.
Lody.
Jedyna to są takie lody, bo Kuba chciał. On kocha takie lody, więc e, oczywiście pieniądze są wydane tylko na te lody. I to tylko lody w czapeczce. <laughs>
Mogę tam wejść i tak.
Testujemy kolejne jedzenie w zoo.
<laughs>
<laughs> Gofr tak zwany. I wygląda dosyć średnio.
Nie.
Test. E... Nutella bardzo dobra. No what's up? Jestem już w domu i jest poniedziałek. Słuchajcie, jakby ja się maluję i zaraz, no nie w sumie zaraz, za jakieś może półtorej godziny będę musiała wyjeżdżać, bo mam ostatni egzamin w szkole. Jezu, ja wyglądam jakbym, nie wiem, jakbym brwi nie miała. Lol. Jadę na ostatni egzamin. Jest to historia tańca. Jestem... Uczyłam się i jakby wiem, że dałam coś z siebie w tym kierunku. Nie wiem, zobaczymy. Będzie jak będzie. Muszę zdać. I to będzie dosłownie koniec, koniec mojej szkoły. Dosłownie. Ostateczny koniec, bo tylko zostało mi jakby, wiecie, e, koncert. Ale to koncert to jest tylko pokaz, nic więcej. Już nie będę łysa, malujemy brwi. Ja jestem sama, Kuby nie ma, Kuba został w Warszawie. Przyjeżdża do mnie. Nie wiem, na tygodniu może. Zobaczymy. I no powiem wam, że ta historia tańca to jest najstraszniejsze właśnie. Najstraszniejsze. I historię ogólnie moim zdaniem ciężko się jest uczyć. Znaczy historię tańca uważam, że jeszcze nie aż tak ciężko, bo jednak to w sumie jest trochę ciekawe. Ale i tak ciężko jest zapamiętać daty jakieś. Dużo tego, dużo tego jest, tak. Że tego, czego nie umiem, to dowyglądam. Ma to też jakiś wpływ, prawda? I dzisiaj również nie byłam w szkole, no bo mam na czternastą, a ja zaczynam lekcję na dwunastą w sumie. W normalnej szkole, więc tam nie idę. I gadam sama do siebie, po prostu jak siedzę, jak jakaś nienormalna, bo to jest ustnie, nie jest pisemnie. Jakby było pisemnie, to bym się nie stresowała. Idę się jeszcze szykować i no, lecimy niedługo. Czy właśnie wybiegłam z domu, bo myślałam, że zdążę na autobus, na który na pewno bym nie zdążyła i zaczęłam biec? Być może. E, czy na niego zdążyłam? Oczywiście, że nie. W jednej trzeciej drogi zrezygnowałam z tego.
Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście.
O, patrzcie, mam baletka w torbie, jakby ktoś chciał czekaj. Opiniana? Co to jest za balet?
Pokina.
Eee... Zapomniałyśmy o kwiatach, więc chodzimy i szukamy.
Halo, Gab, ty mi oddałaś?
<laughs> Zawsze to samo! Ty się drzesz do tej kamery tylko. Pięknie. Jesteśmy po.
Zdałyśmy.
Wszystkie zdałyśmy pięknie. Było pięknie.
Koniec.
Dziękujemy, że byliście z nami w tym ciężkim czasie. Było ekstra.
Tak, tak.
Chodzi, idzie.
Wychodzi z dala.
Jestem, powróciłam do domu. I się jaram, bo skończyłam szkołę. I zajebiście. I idę szybko jeść i jadę zaraz na matmę, bo matura jest kolejna. Już się jakby szczerze, nie boję się już w ogóle matury. Dla mnie to było straszniejsze. Ta historia tańca ustnie, niż jakakolwiek matura. Jestem mega szczęśliwa i dumna z siebie, że zdałam. Bo to było nie lada wyzwanie. W historii tańca miałam trzy lata i uczyłam się tylko dwa tygodnie. Nie, sorry, kłamię. Cztery dni? <laughs> Pięć. Wszystkiego nie umiałam, ale wylosowałam dobry jakby zestaw pytań. Hi, jest wtorek, ja jestem niepomalowana. Tylko trochę zakryłam te pryszcze i źle je zakryłam, bo wszystko widać. Eee, and yeah, wyglądam trochę jak opuchnięty smok. Ale to nie jest problem, bo wczoraj miałam egzamin i jestem zmęczona. Jadę tam tylko dla frekwencji. Więc chodźcie ze mną zacząć ostatni tydzień szkoły. Tak. Dopiero wyszłam z domu do szkoły i już wróciłam. Tak, bo byłam tylko na dwóch lekcjach. Bo nie jestem bez sensu siedzieć. Nie chce mi się tam siedzieć. Jesteśmy chwilowo w łazience, bo muszę sobie zrobić fryzurę, bo idziemy robić pewną rzecz, o którą mnie prosiliście. I ja nie umiem się do tego zabrać, nie umiem. To bardzo ciężko zrobić. Czemu mam rude włosy? Like, what the fuck? Fun fact, kiedyś miałam rude włosy, bo sobie chciałam zrobić. Taki jest mój look, bo idziemy sprzątać moją garderobę. Ja mam garderobę oddzielną, nie mam szafy u siebie w pokoju. I garderoba to jest, uważam, coś tragicznego, co mnie spotkało w życiu po prostu. Ja nie umiem jej sprzątać, nie lubię jej sprzątać po prostu i zawsze tam jest syf. Zawsze syf. A to, że niedługo się coś zmienia w moim życiu i się przeprowadzam, to trzeba to wyczyścić i wywalić zbędne rzeczy. A jest tam tyle ubrań, w których ja nie chodzę, to trzeba teraz zrobić. I też dowiecie się, jak jest moje Vinted. Jak komuś nie odpisuję ten Vinted, to sorry, ale po prostu nie, nie miałam czasu teraz. A teraz zaczął się ten moment, kiedy mam ten czas. Więc idziemy sprzątać i jakby przebędziecie tą drogę razem ze mną. Let's go. Yeah. Sprzątałam tylko to i to. To w miarę.
Tak to wygląda. Tutaj też poukładałam dżinsy. To mi zostało jeszcze. Ale tak to jest w miarę okej. Tu nie wiem, co to jest. Nie wiem, co to jest, więc dzisiaj się tym zajmiemy. Bo tutaj yy, te. Dobra. Nie mam pojęcia, czemu lubicie oglądać takie rzeczy. Ja na przykład nienawidzę. Nienawidzę w ogóle tego robić, więc... Czyli zaczynam od tego, od tej kupy tutaj. Bo jest tutaj dosyć zabawnie i tam jest dużo rzeczy, w których ja naprawdę nie chodzę. Ja chodzę... Mam taką stertę po prostu rzeczy, w których chodzę, a cała garderoba to jest to, w czym nie chodzę. Ja, więc musimy to sprzątnąć. Efekt końcowy. Oczywiście dużo rzeczy jeszcze jest, ale większe rzeczy to nie są w ogóle moje. Na przykład to jest Meli, nie wiem, czemu Meli rzecz tutaj u mnie leży. Tutaj jest Wici bluza. Dużo nie moich rzeczy, więc tak to wygląda. Góry nie ruszam, bo są same kurtki, jakaś futerka lub coś w tym stylu, więc jest git. E, tutaj też jest git w miarę. Tam są rzeczy też do wystawienia, albo one już są, więc możecie wpadać na Vinted. Tu jest ta kupa rzeczy, które zamierzam wystawić. Trochę tych rzeczy jest, więc ja wam pokażę tak pokrótce. O. To jest taki sweter, który ma dziury po, po bokach, tak jakby. Ja w nim dużo chodziłam, albo nie. Jakieś może trzy razy już. Więc to. Kurtkę z Ortalią, nie wiem. To ten sweter, bo albo, że go, albo Kuba będzie go chciał. No nie wiem, zobaczymy. Bo nie chodzę w nim po prostu. I to jest bez sensu. Wydaje, że ona już jest na Vinted, więc możecie sprawdzać. Spodnie, one są tak piękne. Dostałam je kiedyś. Od Kaspra chyba. Są tak piękne, ale są za małe na mnie. Więc jak ktoś będzie chciał, taką szarą bluzę z Carhartta. Tyle z tych rzeczy. Teraz muszę zrobić zdjęcie i to wystawić. To jest najgorsze. Nienawidzę tego robić. Naprawdę. To by było na tyle z tego filmu. Widzimy się w następnym filmie. Bye!